Zagramy sobie w grę. Jest już trochę późna godzina, więc trochę jestem zmęczony. Ale zagram jedną gierkę przed snem. Najpierw szybciutkie jakieś rozgrzewkę zadanka, żeby tutaj... Dobra, ruch czarnych, co to można zagrać? Widzimy, że możemy zbić tego piona, ale czy coś nam to daje? Możemy tutaj zrobić szacha. On się zasłoni wtedy tym albo tym. Czy ten szach coś nam daje? Chyba nie. Chyba że tutaj zrobimy szacha. On się zasłoni. Tutaj można po prostu zbić, on zbije. Wtedy jeszcze raz dać szacha. Albo można zbić tutaj tego skoczka. On wtedy skoczka zbić i wtedy dać szacha. Można tak zrobić, tak. On się w tym wtedy zasłoni. Zbijam. Hmm, coś długo myślę, ale czuję, że to nie jest takie trudne. Tutaj, tutaj. On w ogóle się może tutaj zasłonić. Mi się wydaje, że trzeba skoczka zbić. I wtedy jak dam tutaj szacha, on to odbije na przykład wieżą. Dam szacha, on tutaj, ja mu zbiję, on tutaj zbije, ja mu wtedy dam szacha. On wtedy będzie musiał gdzieś tutaj uciec. Hmm. Tym skoczkiem nie ruszę, tym mogę ruszyć. Z groźbą dać mu e, tutaj zaatakować. To chyba dobry ruch będzie. Bo on musi tym gdzieś uciec, ja wtedy mu łapię tego gońca. Tak zróbmy. A złapałem w ogóle hetmana. Dobra. <clears throat> Co my tu mamy? Ruch czarnych. Ruch czarnych. Tak. On tutaj ruszy. Jak tutaj ruszę, to on będzie miał tutaj ucieczkę, ja wtedy tutaj mu bym mata dał. Chociaż nie mata, bo tu jeszcze ucieknie. To wtedy tu tak. Tu ucieknie. A. Jak tutaj on tu da, to nie, to będzie tak najbezpieczniej chyba. Tutaj on ucieknie tutaj, bo tu nie będzie mógł uciec, bo tu jest bicie. I wtedy co? Ja wtedy tutaj daję. On ucieka do góry.
Mi się wydaje, że to jest dobry ruch, tak? Tutaj do góry ucieka i teraz tym ruszyć, tak? To z powrotem ucieknie na dół. Jak, jak tym ruszę tutaj, to może się, nie może się zasłonić. Będzie musiał tutaj do góry uciec. To bez sensu. Tutaj mogę jeszcze w ogóle dać. I to chyba mat nawet jest. Dobra. Ruch białych. Mhm. Mam tutaj hetmana. Ruch białych, ruch białych. Hmm. Hetman. To mat jest chyba. On tu się zasłoni. Nie może się zasłonić, bo jest mat. Dobra. Ruch czarnych. Hmm. Dobra. Tutaj ucieknie, tutaj. No dobra, to ja mu to biję. On odbija i wtedy lecę pionkiem. I on tego pionka nie może już powstrzymać. A może jednak, dobra. Nie było tematu. I teraz nie może. Dobra. Co tutaj ruch białych? Czuję, że jakieś poświęcenie tu by wleciało. Hmm, aż tak mi się teraz nie chce tego analizować. Co by tutaj zagrać? Hmm. Dobra. Ruch białych. Czuję, że tu jakieś coś od, od zasłonięcia by było. Tu zbicie to bez sensu. Tak. To w ogóle to pole jest blokowane. Jak tutaj zbije, on odbije. Tu tak i tak, to też bez sensu. Hmm. Tak nie zbije. Tak, tutaj. Hmm.
Nie wiem. Nie chcę brać wskazówki. To bez sensu, bo to chodzi o to, żeby znaleźć ten ruch. Ruch białych. Ja bym tutaj normalnie zagrał. Związan. A, tu pewnie źle. Dobra, wskazówka. Aha, że od razu grożę matem. Aha, i wygrywam figurę. No dobra. Okej, dobra, koniec tego. Zadanie dnia to jak będzie łatwe, to znajdę, jak nie, to nie będę długo myśleć od razu. Ruch czarnych. Dobra. Pewnie tutaj, nie, dobra. To wskazówka, habicie tutaj. Co, odbicie? I co dalej? Tutaj. Aha, że tutaj, dobra, okej. Dobra, zagramy jakąś jedną szybką partię. dziesięć minut. Dobra. Celem jest w ogóle, żeby wbić tysiąc czterysta w dłuższej perspektywie. Na razie jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć. Gramy sobie spokojnie. Nie wiem, co to za otwarcie, pewnie tutaj zaraz ruszy. No to zbiję. Przyblokuję, żeby tutaj nie poszedł dalej. Zwiążę jego skoczka. Jeżeli tutaj to zbiję tego skoczka, uproszczę pozycję, żeby mniej figur było na stole. Robię roszadę. Mniej figur, dlatego że tak jak mówiłem, zmęczony jestem, to łatwiej mi się będzie myśleć, jak będzie mniej figur. Jak będzie więcej, to będzie większa szansa, że coś mi tutaj wjedzie. Dobra. No też nabicie skoczka. Skoczkami mi się w ogóle przyjemniej gra, bo łatwiej widzę te widły różne, więc wolę tak zagrać. Tutaj w ten sposób. Tutaj od razu połączę sobie wieżę dwie. W ogóle była opcja jeszcze tutaj. Dobra, tu jest fajny taki manewr, ale na razie nie do wykorzystania, to może wisieć w przyszłości. W przyszłości. Dobra, zrobiłbym tak i podwoiłbym wieżę po prostu. Także prosty plan na podwojenie wieży. Ile przeciwnik ma w ogóle? Troszeczkę jest słabszy niby w rankingu, ale to też nie ma co na to patrzeć, bo to może być jakiś smurf, co na przykład gra od początku albo gra na słabszym koncie, więc... Albo po prostu może być bardziej wyspany ode mnie. Mhm, tutaj tak przyblokował. Chyba trzeba uciec po prostu. Tylko gdzie by tutaj uciec?
Tutaj bym uciekł, on by tutaj już dał wtedy. Dobra, dam tak, żeby potem z takim ruchem ruszyć. To jest opcja jeszcze do zaatakowania tego. Wtedy tutaj osłabię swojego króla, bo to będzie opcja, żeby dać szacha gdzieś w, przy-, w przyszłości. Dobra, tak jak myślałem, dał tutaj w ten sposób. Ja zdwoję sobie wieżę. Jak ucieknie, to mogę spokojnie bić. To w ogóle jest taka pułapka, bo jak mi tutaj zbije, ja mu zbiję tutaj. Mhm. Chyba że tutaj ruszę. No tutaj bo się odsłania. Nieprzyjemne takie, no bo tu mu bije, grożę mu to tym zbić. Więc bije jakby w dwóch miejscach. Tutaj jakby, a tutaj mi może zaatakować zaraz. To jest z kolei z mojej strony nieprzyjemne. Ale ja mu tutaj grożę. Mhm. To grożę mu zbiciem tego. Jak on mi zbije to, ja mu zbiję to, on mi zbije to. No to nie, to ja muszę odbić zaraz. Mhm. Odbijam. Jak on tutaj bije, to mogę mu zbić tutaj. Chyba jestem, coś czuję figurę w plecy, ale nie wiem, czy dobrze liczę. Bo nie może mi tego zbić, no bo ja mu po prostu zbiję tutaj. No właśnie. Znaczy może nie figurę, ale piona w plecy. To czy on jest piona w plecy? Dobra, tu mogę z szachem dać, on mi wtedy zbije tutaj. To jeszcze jest opcja, ale mi po prostu zbije tym tutaj. Wtedy bije tutaj, on bije tutaj. Bym już nawet teraz zbił tutaj w tym miejscu. On by mi odbił. Ja bym wrócił po prostu, ale to jeszcze pasowałoby jakoś ochronić tego piona. To jest jeszcze opcja tutaj z szachem. On mi bije. Ja mu biję. On mi bije piona, ja mu biję piona. Hmm.
Tu zawsze jest taka ucieczka. Czy jakbym poświęcił tego skoczka? Tak, on by mi zbił, ja bym mu zbił. To dwa skoczka za wieżę, dwa skoczka za wieżę. Hmm. Dobra, ruszmy tak, w ten sposób. Mam wizję tutaj takiego, takich wideł. To by w ogóle było idealnie, jakby on tutaj był, w tym miejscu. No dobra. Biję mu tutaj. Mhm. Dobra, to na razie... Nie wiem, teraz on chyba jest piona do przodu. Nie wiem, jak to się stało w ogóle, bo jakby tutaj zbiję. Aha. Dobra, teraz jakby tutaj zagrać. Tak mogę zagrać z widłami. On i wtedy pewnie z szachem zaatakuje. Ja to odbiję. Nie wiem, czy dobrze robię, że tak za bardzo kombinuję. To mogę w ogóle zagrać. On mi zbije tutaj. Ja wtedy gram z widłami. Hmm. Czy tutaj zbić mu teraz, czy na spokojnie bić mu tutaj? On zawsze ma opcję, żeby zagrać tutaj. Tak, potem tak. Hmm. On może tym pionem zbić. Nie wiem, czy bić tym pionem tutaj, czy hetmanem. Hetmanem by zbił. Zawsze miałbym jakąś, chociaż tutaj bym potem jeszcze bronił te figury.
Dobra, zagrajmy w ten sposób. Potem opcja tutaj, tutaj jakoś. Tutaj, tutaj. Na jakieś widły polować. On ma, mi się wydawało, że ja miałem piona przewagi, teraz on ma piona przewagi, ale odbijam tutaj. On mi z kolei zaraz tutaj odbije. Mhm. Dobra. Tu jest opcja tutaj. Tu bronimy tego piona, żeby nam tak łatwo nie zbił. Tu jest opcja zaatakowania. Potem tutaj, jak zaatakuję tutaj, to mogę tutaj z szachem. Z atakiem na tego piona. Fajnie by było tutaj ruszyć, żeby już przeatakować. Dobra, bronię w ten... A, tutaj nie zauważyłem tego. Dobra, to może być przegrana nawet moja. Mhm. Za szybko zagrałem, nie zauważyłem, że... No dobra. Nie wiem, czy jest sens grać bez figury w takim wypadku. Hmm. Tutaj, tutaj. No dobra, próbujemy polować na jego wieżę. Jakoś tutaj, tutaj. Mhm. Szach. Może nie zauważy. Choć jest to mało prawdopodobne. Jak odejdzie tutaj, to chyba traci wieżę. Mhm. No to przeciwnik też popełnił błąd. Dobra, to się wyrównało. Na szczęście. Dobra, teraz tutaj może zbić. To pasowałoby to jakoś obronić. Można obronić w ten sposób, a wtedy ruszy. No tutaj nie ruszy, no to dobra, w ten sposób bronimy. To mi nie, nie, nie zszachuje. Tutaj, potem tutaj.
Ja w ogóle tutaj jest wolny pion, to on szybciej mi przejdzie. Dobra, będzie próbował mi to jakoś... A z tego by będzie próbować bić na dole. No ale ja idę robić hetmana, także mało mnie obchodzi to. Aha, na wiecznego szacha będzie grać. Hmm. Mam mało czasu. To jest jedyny ruch w sumie, jaki mogę zagrać. Jak tu ruszy, to ja tutaj. On tu ruszy, ja tutaj. Trzy minuty. Czy ryzykować? Jakieś robić dymy i dawać tutaj. Wtedy tutaj ruszy. Ja tutaj ruszę. Tu ruszę, ja tutaj ruszę. Dobra, robimy dymy. Pewnie jest to przegrana, no ale przynajmniej... O. Dobra. Aha, nie mogę tak ruszyć, dobra. No dobra, tak zagramy tutaj. Szach z osłony będzie. Od razu tutaj byśmy się bronili jakoś. On ruszy tutaj pewnie, ja tutaj ruszę. Mogę też tutaj ruszyć. No, to jest opcja. Jak on ruszy tutaj, to ja się przesłonię po prostu. On wtedy tutaj ruszy. Mhm. Ja ruszę tutaj. Dobra. Tu jest szach z osłony zaraz. Jedyny minus taki, że mam mało czasu, ale mam blisko do promocji figury mojej. Dobra, mogę ruszyć zaraz tutaj. W tym miejscu. Zaraz się przesłonić moim hetmanem. Mhm.
Dobra, i zaraz tutaj ucieknę pewnie. Także będzie taka opcja. Aha, i mój przeciwnik leci, żeby mi zbić tego piona. Pasowałoby go jakoś bronić. No to bronimy, co nie? Dobra, w ten sposób. Teraz co przeciwnik wykombinuje? Aha, tak będzie mi blokować. No to w ten sposób. W ten sposób. Mhm. Tutaj. Aha, będzie mi chciał tutaj zbić. To tu nie mogę ruszyć. Mam mało czasu, kurczę, minutę. Nie podoba mi się to. Mhm. No chyba wygrał już, bo tutaj... No nawet nie ma co próbować. A to dziwny ruch z jego strony. Mhm. No to gram na pata po prostu tutaj. Chociaż już nie. Teraz muszę w jakiś róg, żeby po prostu był remis, ale... No ale były takie momenty, gdzie nawet wygrywałem, więc tutaj... To nie jest tak, że od początku była przegrana. Zrobiłem kilka błędów. Pod koniec chyba miałem już mało czasu, nie miałem jak myśleć. Na początku też straciłem figurę bez sensu. Dobra, lecimy tutaj już, chowamy się w róg.
Mhm. Jak tu ruszy, będzie pat. Także jest taka opcja. Dobra, przeciwnik coś kombinuje, jakby tu mnie zamatować. Coś do mnie pisze, że tak teraz myśli? Nie. Po prostu. Dobra. Dobra, jest mat. Zróbmy przegląd partii. Dobra, rozpocznij przegląd. Dobra, no to są książkowe. Także tu nie zrobiłem jakichś wielkich błędów. Dobra. Tutaj powinien już chyba związać mojego skoczka. Tu powinienem też skoczkiem już wyskoczyć, pewnie żeby tutaj zaatakować tego piona. Mhm. To na razie poprawne. O, tu był błąd, powinienem tutaj był zagrać. To moje ruchy akurat dobre były. A to był błąd, powinienem był jeszcze potroić tutaj, na tej linii. To był dobry ruch z jego strony. To był błąd, powinienem od razu był bić. Ale jakbym ja zbił tutaj, on by mnie zbił tutaj. I potem co by dalej było zaraz? Zróbmy tak. On mi bije tutaj, on mi bije tutaj. Ja mu biję tutaj, tak? Aha, tutaj mogłem mu zbić. No dobra. I musiałby uciec tutaj. I ja wtedy... No to fajna by była pozycja dla mnie. Bo mógłby, musiałbym jakoś uciec chyba tą wieżą. No dobra. Wróćmy do partii. Tak zostało zagrane. On też zrobił błąd. Dobra. A czemu nie ma strzałek? O, zaraz. Przegląd. Są strzałki, dobra.
Dobra, tutaj ostatnio byliśmy. Dobra, to był akurat dobry ruch z mojej strony. Dobra, tutaj był błąd. Dobra. O, tutaj zaraz stracę skoczka niepotrzebnie. Powinienem był tutaj zaatakować szachem, no. Dobra. Tutaj stracił wieżę. Tu jakiś błąd w ogóle był. Dobra. To też był błąd. Powinienem był iść na remis już wtedy. No, powinienem był uciec wtedy. To w ogóle remisowa sytuacja i to był błąd. Powinienem był tutaj szacha dawać. No. To w ogóle remisowa chyba też. A nie, on miał wygraną. Dobra. No i to już nie ma co nawet patrzeć. No dobra. No i tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę.